Witam was w kolejnym odcinku Play Game. Tym razem ukażę wam wszechwspaniałą grę, jaką jest Pszczółka Ula. Ta gra jest w ogóle niesamowita i takiej gier powinno powstawać więcej. Zobaczmy na ustawienia gry. Zobaczcie. Możemy zmienić rozdzielczość na większą. Zrobiłem wszystko najlepiej. Gra chodzi na 300 FPS-ach w menu, więc bardzo dobrze. Autorzy gry, patrzcie. Wojciech Kubala, Sebastian Jajkiewicz, Paweł Dudek i Szymon Piotrowski. To są naprawdę dobrzy ludzie, znają się na rzeczy. Robimy kontynuuj, nowe grę robimy. Łatwo. Mamy dwa plansze odblokowane, zaczynamy. I ukażę wam teraz, co tutaj chodzi w tej grze przepięknej. Jak widzicie, piękną grafikę kolorową. I możecie się teraz poczuć normalnie jak w pszczółce Mai. Tak jest piękna tu grafika i obraz. Naprawdę polecam tę grę. Muzyka na wysokim poziomie. Tu trzeba nosić te pyłki do ula i je zanosimy. No jak? Co? Co? O, tak, dokładnie. Już zaniosłem. Możemy iść po więcej pyłku kwiatowego. Sterowanie jest takie sobie, ale nadrabia to grafika przepiękna, dzięki której patrząc na nią chce się grać dalej. Gdyż to jest najlepsze w tej grze. Drzewa jakie piękne mają modele i tekstury. No to jest coś, co się normalnie najbardziej chce. To jest to. Inne rzeczy to są bardzo głupie, ale ta to jest superaśna gra. O. Dobra, idziemy dalej po pyłek. Jeszcze 20. Tę grę można by było grać godzinami i nigdy się nie znudzi. Jest ona tak ciekawa, jak wszystkie filmy, te nowe takie, te Matrixy, Władcy Pierścieni i w ogóle, że aż się chce wiedzieć, co się stanie dalej. To jest tak dobra gra, naprawdę.
Niestety poziom jej trudności jest bardzo trudny. I to bardzo dużo każe zbierać tych pyłków, za dużo. Dobrze, zebraliśmy znowu, możemy jechać dalej. Mam nadzieję, że uda mi się ukończyć ten wspaniały poziom tej super gry. W ogóle właśnie ciekawa jest fabuła tu w tej grze. Chodzimy pszczółką Ulą i musimy pyłek kwiatowy zanieść do ula, żeby można potem zrobić było miód. Bardzo mnie ciekawi to, co się stanie, jak przejdę. Jaką dostanę nagrodę. No cholera Jezu. To jest głupie, że jak się byle co walnie, to od razu traci się jeden pyłek. Teraz to trudniej, bo teraz trzeba szukać tych kwiatków. Gra jest całkowicie stworzona przez Polaków, dzięki czemu zyskuje ona na wartości. Jakby taką grafikę miał Wiedźmin albo Sokom, polskie oddziały specjalne, to by się stały naprawdę wielkim hitem. Nie wiem, jak to się stało, że ludzie na tej gry się nie poznali i nie znają jej. To jest naprawdę najlepsza gra, w której można latać i w ogóle fabularnie, jaką kiedykolwiek grałem. Te inne, te nowe, te właśnie te Sokom i te Wiedźminy to są bardzo nudne i w ogóle żenujące, brak jakiejkolwiek fizyki tam i fabuły, a tutaj to jest coś, to tutaj to fabuła to bije wszystko na głowę. Dobrze, teraz zobaczymy. Biorę ocenę pyłki i zobaczymy, co się stanie teraz, jak zaliczę ten poziom. O! Jest, udało się. Jak jeszcze? Co jeszcze? Co ja myślę, że mam 0 pyłków i wszystko zebrałem, co jest. To co ta gra jeszcze jeszcze? Pewnie mam jakieś nawet fabularne zadanie specjalne, żeby było ta gra, żeby była ciekawsza. Trzeba czegoś poszukać na pewno.
O, tam jest takie lustro. Trzeba do niego wleźć. Zobaczcie. Takie przepiękne wejście. Wow. Super. Zobaczcie, jak jestem dobry. O kurde. Tu już widzicie, są jakieś super bonusy. Zobaczcie, takie buciki. Żeby się czas nie skończył, to trzeba zbierać te budziki. Ale już nie będę wam pokazywał więcej tej gry, bo bym chciał, żebyście sami zagrali w to cudo, żebym zbytnio fabuły nie zdradził wam tej gry. A więc żegnam się z wami i w następnym odcinku Play Game zrecenzujemy oczywiście wspaniałą grę firmy Play. A więc zapraszam do dalszego oglądania mojego wspaniałego programu i oczywiście, co najważniejsze, wgrania gry Playa. Do widzenia. Zaraz ukaże się wam moja opinia dotycząca tej wspaniałej gry.